Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, kolejny dzień naszej formacji w Wielkim Zawierzeniu Niepokalanej, dzień, w którym patrzymy na nasze powołanie i dzień, w którym chciałbym dotknąć problematyki obrony naszej katolickiej wiary. Byśmy nie byli obojętni wobec różnych zarzutów, wobec tych wszystkich, którzy albo jawnie z nią wojują, albo w sposób nieraz podstępny, psychomanipulacyjny, ukryty, próbują ją od środka, nieraz z hasłami postępu, nieraz z hasłami ubranymi, że to jest nowa religijność dostosowana do współczesnych czasów, rozmydlają tę wiarę. Dziś wspomnienie świętego papieża Piusa X, który w swoim haśle wszystko odnowić w Chrystusie na początku XX wieku podjął tę wielką walkę, przeciwdziałanie tej ideologii modernizmu, którą nazywał takim zwornikiem, źródłem, zbiorem wszelkich sekt i wszelkich herezji, by ta wiara katolicka, którą Kościół przejął od Chrystusa, ten depozyt wiary, by był czysty, by nie był sfałszowany. Dlatego potrzeba w dzisiejszym świecie tego ducha apologetyki, apologii. Apologii to znaczy uzasadniania prawdziwości naszej wiary, obrony jej. I akurat też dzisiaj patrzymy na to powołanie. Ja przed wielu laty, jeszcze gdy chodziłem do szkoły średniej w Węgrowie, na wschodzie Polski, skąd pochodzę, moi drodzy, do moich drzwi zapukali wówczas świadkowie Jehowy. Zaintrygowało mnie to. Myślę sobie, no jestem normalnym, dobrym katolikiem, do kościoła chodzę, pacierz odmawiam na rekolekcjach, jestem, no cóż więcej chcieć. I gdy przyszli ci ludzie, bardzo szybko się okazało, że ja nawet dobrze w ręku nie umiem trzymać Pisma Świętego. Mimo że już byłem rok po bierzmowaniu, czyli rok po przyjęciu sakramentu dojrzałości chrześcijańskiej. Że ja tak naprawdę w sposób konkretny nie umiem uargumentować swojej wiary. Na podstawie konkretnych wypowiedzi biblijnych, dlaczego wierzę w Trójcę, niebo, czyściec, piekło, Matkę Bożą, dlaczego spowiedź, dlaczego realna, prawdziwa obecność Chrystusa w Eucharystii, w Najświętszym Sakramencie. Gdzie to jest? Skąd to się wzięło? I moi drodzy, Jakoś tak mnie to zaintrygowało. Dziś to odczytuję w kategoriach tej Bożej reżyserii, Bożego działania, że natchnął tak moje serce, że postanowiłem sobie, że nie będę od nich gorszy. Skoro oni mogą, to ja tym bardziej. I zacząłem szukać. Było trudno, to druga połowa lat 80., pozycji religijnych bardzo mało, opracowań, które odpowiadały na zarzuty świadków Jehowy. Dopiero to się wszystko zaczęło jakoś tak pojawiać. O internecie jeszcze świat nie wiedział. Szukać, gdzieś pójść na jakieś spotkanie, coś odkserować, zapytać, coś wynotować, żebym z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, na tyle, ile Pan Bóg daje mi sił i talentów, pogłębiał swoją katolicką wiarę. Żebym jako dorosły katolik nie był tylko dlatego katolikiem, bo w katolickiej rodzinie się urodziłem, tak mnie wychowano i tak mi to zostało, ale tak naprawdę ja nie mam argumentów za prawdziwością mojej wiary. Adwentysta dnia siódmego powie, że jego wiara prawdziwa. Zielonoświątkowiec, że jego, katolik, że jego. Wychodząc już poza chrześcijaństwo, buddysta, hinduista, czy jakiś New Age'owiec, czy może ateista mówi, że jego ideologia prawdziwa. Jakie argumenty masz, katoliku, że ta wiara, w której twoi przodkowie żyli, wyznawali, w której cię wychowywali, jest prawdziwą? Bo to, że się urodziłem jako katolik, to jest żaden argument za prawdziwością wiary. To, że się ktoś urodził w innej religii, to żaden argument za prawdziwością wiary. Ale dziś, moi drodzy, już od wielu dziesiątków lat jest to rozmydlenie. Ten podstępny jad, który został wsączony do Kościoła, do środka, o którym zresztą bardzo wyraźnie też mówił święty Maksymilian Maria Kolbe. Ten jad, który właśnie zabija w nas ducha apologii, poznawania prawdy, uzasadniania jej. Ja już tu wspominałem, ale kochani, trzeba to jeszcze powtórzyć i rozpracować na czynniki pierwsze. Ten diabelski jad, który się nam sączy, to wszystko jedno, jaką religię wyznajesz, bylebyś był dobrym człowiekiem, albo inna modyfikacja tego, to wszystko jedno, jaką religię poznajesz, byleby dobrze postępować. Och, jakie to ładne, kolorowe, a jakie podstępne i fałszywe. Bo moi drodzy, właśnie to od tego, jaką religię wyznajesz, od tego zależy twoja moralność. Od tej wiary, od przyjmowanego światopoglądu zależy to, jak ty będziesz definiował dany czyn, czy on jest dobry, czy on jest zły. Jeżeli będę świadkiem Jehowy, nie zgodzę się na transfuzję krwi dla ratowania życia ludzkiego. Dlaczego? Bo wyznaję taką wiarę, która mówi, że Bóg tego zakazuje. Będę katolikiem, na transfuzję krwi spojrzę zupełnie inaczej. Kochani, to nie wszystko jedno, jaką religię wyznajemy, jaką religię będą wyznawać nasze dzieci. To bardzo ważne, a powiedziałbym to fundamentalne. Dlatego Biblia mówi nam, wstąp na rydwan w obronie wiary, prawa i ubogich.
I kochani, gdy zacząłem czytać, zacząłem pogłębiać tę wiarę katolicką, wyposażać się w tę wiedzę. Później na studiach teologicznych poznałem kilku przyjaciół, obecnie księży w diecezji siedleckiej. I myśmy zaczęli po pewnym przygotowaniu, rzecz jasna, szukać adresów świadków Jehowy, szukać ich gdzieś w parku, na dworcach, pukać do ich domów, podchodząc do nich, mówiąc, że jesteśmy katolikami, którzy chętnie na tematy biblijne by porozmawiali. Ogromne zdziwienie, zaskoczenie w oczach świadków, jak to katolicy sami przychodzą, się nie boją. I tam, gdzie nas nie znano, chętnie zapraszano do rozmowy. Ale po pierwszej dyskusji ta chęć dalszych rozmów bardzo szybko się kończyła, bo stawialiśmy pytania, na które nie było rzeczowej odpowiedzi. Pokazywaliśmy im ich własne czasopisma, gdzie jedno całkowicie zaprzeczało drugiemu. Pamiętam jedną z wielu dyskusji. Rodzina, w której dwoje z czworga dzieci, już dorosłe osoby, odeszło do świadków. Rodzice proszą o pomoc, świadkowie przychodzą, stawiają różne zarzuty względem wiary katolickiej, nie bardzo umieją argumentować, czy nie zechciałbym przyjechać. Przyjechałem, przyszło też kilkoro świadków. Rozpoczęliśmy dyskusję, zaproponowałem modlitwę. Myśmy się pomodlili do Chrystusa, świadkowie nie chcieli się pomodlić. Myśmy się sami pomodlili, ale po skończonej modlitwie pytam ich, dlaczego do Pana Jezusa nie chcą się modlić. Odpowiada mi najstarszy z grona świadków, mówi: proszę Pana, ponieważ nigdzie w Biblii nie ma, żeby bezpośrednio do samego Jezusa się modlić. Mówię, w takim razie widzę, że Pan słabo zna Pismo Święte. Niech Pan otworzy Dzieje Apostolskie, 7 rozdział, 59, 60 werset, a tam święty Łukasz napisał: tak kamienowali Szczepana, który modlił się. Panie Jezu, przyjmij ducha mego. A gdy osunął się na kolana, zawołał donośnym głosem: Panie, nie policz im tego grzechu. I po tych słowach skonał. Mówię, zaraz, no Pan przed chwilą powiedział, że nigdzie w Biblii nie ma, żeby bezpośrednio do Chrystusa się modlić, a do kogo się modlił święty Szczepan? Czy się może pomylił? Moi drodzy, grobowa cisza zapanowała w pokoju, w którym żeśmy dyskutowali, ale jakaś jedna osoba mówi, no wie pan, tak, ale to jest tylko taki jeden werset. Mówię, zaraz, no ale jak jeden werset wam nie pasuje, co, ten jeden werset nieważny, gorszy od innych wersetów, ale ten jeden werset jest. Proszę pana, proszę mi pokazać jakiś inny werset. Mówię, otwórzcie Apokalipsę, przedostatnie zdanie, Apokalipsa 22:20. Tam święty Jan Apostoł napisał: Amen, przyjdź, Panie Jezu. No pytam, skoro napisał Amen, przyjdź, Panie Jezu, to do kogo się zwraca? Do Jehowy czy do Jezusa? Pytanie wydawało mi się szalenie proste. Na to po pewnym czasie słyszę odpowiedź: proszę Pana, no tak, on tu napisał przyjdź, Panie Jezu, ale przecież tu nigdzie nie jest napisane, że on się modlił. On po prostu tak sobie napisał, tak mówił, żeby Jezus przyszedł. Miał takie pragnienie, tu nigdzie nie jest powiedziane, że to jest modlitwa.
Aha, czyli twierdzą Państwo, że te słowa z Apokalipsy, Amen, przyjdź Panie Jezu, to nie jest modlitwa. Proszę Pana, to na pewno nie jest modlitwa. Poprosiłem gospodarzy o kartkę, długopis, zapisałem ich wypowiedź, Apokalipsa 22:20, to na pewno nie jest modlitwa. Tak? Tak. I w tym momencie wyjąłem ich własną książkę, dużą czerwoną książkę pod tytułem Wspaniały finał objawienia bliski, wydaną przez Świadków Jehowy w języku polskim w roku 93, strona 319, kolumna prawa, ostatnie akapit u dołu. W komentarzu do Apokalipsy 22:20 ich przywódcy napisali. Tak więc razem z Janem żarliwie się modlimy. Amen, przyjdź Panie Jezusie. Ja mówię, no kochani, to no wasza publikacja, to jest to modlitwa, czy nie jest to modlitwa? No i dyskusja szybko zaczęła się kończyć, z panem nie ma sensu rozmawiać, pan się czepia takich słówek, my już jesteśmy umówieni i tak dalej, i tak dalej. I moi drodzy, jeżeli ja nie wyposażam się w te argumenty za prawdziwością mojej wiary, ktoś nieraz przyjdzie, powyrywane wersety z kontekstu biblijnego mi rzuci, ja przeżywam może jakieś zgorszenie, może jakiś kryzys wewnętrzny. Jestem bardzo łatwym obiektem do tej manipulacji. Iluż tak zwanych gorliwych katolików, którzy i na pielgrzymki chodzili, we wspólnotach parafialnych przykościelnych byli, ewangelizowali, zdawało się ech, ach, och, uch. Dziś są pierwszymi wrogami Kościoła rzymskokatolickiego, przechodząc do sekt czy zakładając tak zwane swoje kościoły, jakieś grupki, grupeczki. Nieraz są to grupy, które liczą setki osób, ludzi z doktoratami, z prokuratury, nauczycieli, samorządowców, bardzo dobrze prawnie, bardzo dobrze finansowo zorganizowani. I walczą z Kościołem, walczą z Matką Bożą, walczą z wiarą, że Jezus jest prawdziwie obecny w Najświętszym Sakramencie i mają tego Jezusa na ustach, Biblię w ręku. Zdawałoby się, patrzcie, jak ewangelizują. Ale kochani, o jakim Jezusie mówią? Czy mają pełnię prawdy? Czy głoszą takiego Jezusa, który z krzyża swoją matkę oddał w objęcia Jana, a Jana w objęcia matki? Czy głoszą takiego Jezusa, który Piotra ustanowił pierwszym papieżem? Czy głoszą takiego Jezusa, który jest realnie, prawdziwie obecny w Najświętszym Sakramencie? Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. 6 rozdział Ewangelii według świętego Jana. Czy głoszą takiego Chrystusa, i tych pytań moglibyśmy jeszcze tutaj postawić więcej, który dał apostołom i ich następcom władzę odpuszczania i zatrzymywania grzechów?
W Ewangelii Jana czytamy: weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Czy takiego Jezusa? Barwnie, kolorowo, z gitarką, ze śpiewem, z przytupem głoszą. Moi drodzy, nie dajmy się złapać na ładne opakowania, na retorykę, na zewnętrzną formę. Ktoś może być bardzo dobrze do mówienia przygotowany, ćwiczenia przechodzić, szkolenia przechodzić. Sprawdzajmy zawartość, sprawdzajmy treść. Ale jak ja mam sprawdzić tę treść, jak ja nie mam do czego porównać, bo jako katolik nie wiem, co jest zgodne z moją wiarą, a co nie jest zgodne z moją wiarą. Dlatego myślę też z niewiedzy wielu katolików, o czym mówiliśmy przedwczoraj, wchodzi w ten okultyzm, tą magię, w jakieś sekty ezoteryczne, bo nie wiedzą, że Pismo Święte, katechizm Kościoła kategorycznie tego zabrania, że to nie jest pogłębienie jakiejś duchowości, tylko to jest wchodzenie na drogę, która w prostym kierunku prowadzi do zniewoleń, do dręczeń, w skrajnych wypadkach do opętań. Z niewiedzy robi się wiele błędów. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ale moi drodzy, żeby poznawać tę prawdę, ale mówię o takim konkretnym poznawaniu prawdy, nie ogólnym, Pan Jezus cię kocha, bądźmy dobrzy i tak dalej, tylko konkretnym. Potrzeba wysiłku, potrzeba czasu. To samo nam do umysłów nie wejdzie. A często nam się nie chce, bo łatwiej jest obejrzeć 9348 odcinek super ekstra pasjonującego serialu, gdzie Jeanette przestaje być córką Leoncja, bo Leoncio w 1015 odcinku po starciu z krokodylem okazał się niestryjecznym dziadkiem swojej babci. To koniecznie trzeba przełączyć, obejrzeć, nie daj Boże, żeby chłop chciał przełączyć na jakiś finał Ligi Mistrzów, gdzie ponad 20 chłopa biega za jedną piłką, jakby każdy swojej nie mógł kupić. No łatwiej, mi też jest łatwiej bioderka posadzić w foteliku, dwa piloty i oglądać, niż coś przeczytać, niż coś wynotować, niż pójść na spotkanie, zadać jakieś pytanie. Tak jak dzisiaj jesteście, powtarzam już niektórzy, którąś godzinę, któryś dzień, żeby w siebie inwestować i na płaszczyźnie duchowej, i na płaszczyźnie intelektualnej. Fides et ratio, wiara i rozum. Ale kochani, to powinno stać się powszechne. Dzisiejszy świat stawia wiele zarzutów nam, katolikom. Nieraz z tą wiarą katolicką nie walczy się wprost, jak w różnych krwawych rewolucjach, ale właśnie od środka się rozmywa, rozcieńcza się tą wiarę, takie slogany fałszywe się wprowadza, a my nie jesteśmy na to wyczuleni i potem ulegamy, ulegają nasze dzieci, wnuki, następne pokolenia. Dlatego też, moi drodzy, to nie wszystko jedno, jaką religię się wyznaje. To nie wszystko jedno, co będzie w moim sercu, bo od tego zależy nie tylko to, co będzie tu na ziemi, nie tylko to, jakich decyzji dokonam, jakie działania podejmę, ale kochani, przede wszystkim zależy moja wieczność. I tu znów ten wielkie diabelskie oszukaństwo, ale niestety setki milionów, nie waham się użyć tego stwierdzenia, setki milionów katolików, szczególnie Europa, Europa Zachodnia, Ameryka Północna, ulegają temu podstępowi reinkarnacji. Nie będzie sądu Bożego, nie będzie piekła. Będziesz miał drugą, 10. czy 15. szansę, nie bój się. Jakież to powabne. Jakież to dla człowieka, który gdzieś od Kościoła, od sakramentów, od Boga odchodzi, jakiż to jest balsam, że jakąś tam duchowość będzie miał i nie musi się tego wszystkiego obawiać. Mówiliśmy, kochani, o tym. Postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Mamy jedno niepowtarzalne życie ziemskie. I w momencie śmierci już na wieki się zdecyduje. Albo wieczność szczęśliwości, albo wieczność w potępieniu. Moja, moich dzieci, bliskich, sąsiadów, każdego człowieka. Dlatego tak wielkie pragnienie w objawieniach Matki Bożej. Tak wielka działalność organizatoryczna i ewangelizacyjna świętego Maksymiliana Kolbe na różnych kontynentach, by wszystkich przywieźć do prawdziwej religii wiary, gdzie nie tylko jakieś fragmenty, strzępy, okruchy są prawdy, ale gdzie jest pełnia prawdy i pełnia środków do zbawienia. By ten człowiek też oddał się w opiekę Matki Bożej, by ten człowiek miał dostęp poprzez wiarę do żywego, prawdziwego Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. By ten człowiek skorzystał ze zdroju miłosierdzia w Sakramencie Świętym. Dlatego ta misyjna działalność, dlatego to krzewienie wiary poprzez słowo pisane, poprzez słowo mówione. I trzeba nam dzisiaj też być takimi apostołami, ale najpierw, kochani, inwestować, inwestować w siebie. Tu może jeszcze warto dodać, jeżeli mówimy o temacie sekt, zagrożeń, żebyśmy nie byli, kochani, też tacy naiwni w życiu, prostoduszni, bo nam się wydaje, że jeżeli w sprawach wiary ja nie stosuję manipulacji, podstępu, to i inni tego nie będą stosować. Tymczasem mało kto zdaje sobie sprawę, że członkowie różnych grup religijnych, czy to świadków Jehowy, czy kogokolwiek innego, zanim wyjdą na ulicę, zanim zapukają do waszych domów, zanim zaczną coś na rynku, w mieście organizować i tak dalej, przechodzą specjalne socjotechniczne szkolenia. W zasadzie one są regularne. Jak mówić, jaki ton głosu przybrać, jak się ubrać.
Jakiego miesiąca, jakie czasopisma rozdawać, jak działać w małych miejscowościach, a jak w większych, jakie zakładać stowarzyszenia, a czy nie lepiej założyć fundacji, nie od razu odkrywać cele religijne, bo to katolików zaalarmuje. Załóż jakąś może szkołę językową, załóż jakiś klub, gdzie młodzież będzie przychodziła. My jesteśmy dla was przyjaciółmi, prawda, jakieś półkolonie może i tak dalej, i tak dalej. Tych form jest bardzo różna. Kolorowa strona internetowa i chwyta się tych ludzi. Moi drodzy, wielokrotnie, czy może niejednokrotnie byłem świadkiem, jak na wałach jasnogórskich wchodzą pielgrzymki, podchodzi do mnie chłopaczek, plecaczek, zdawałoby się jeden z tysięcy pątników, a bracie, czy chciałbyś porozmawiać o Jezusie? Zapaliła mi się żółta lampeczka, jeszcze nie czerwona, żółta. O, nie mam czasu na przekomarzanie, to od razu prosto z mostu lecę. Mówię, słuchaj, ja jestem Andrzej Wronka, mieszkam w Węgrowie, w rzymskokatolickiej parafii Najświętszej Marii Panny i chciałbym wiedzieć, czy ty jesteś katolikiem. A jaka jego cwana odpowiedź? Tak, ja też jestem chrześcijaninem. O, cwaniaczku, myślę, mam cię, nie ze mną te numery. Kochani, ja nie pytam, czy ty jesteś chrześcijaninem, tylko ja pytam, czy ty jesteś katolikiem, bo każdy katolik jest chrześcijaninem, ale nie każdy chrześcijanin jest katolikiem. Ale czy to ważne, gdzie należymy? Ważne, że nas Jezus łączy, On najważniejszy, Biblia, Słowo Boże. Ja mówię, słuchaj, no to już krótkie trzy pytania. Czy wierzysz w katolicki kult obrazów, w realną, prawdziwą obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie i czy uznajesz papieża? I też ci nie powie tak czy nie, bo on jest szkolony kombinacji. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Wszystko, co nadto, pochodzi od złego, czyli chce coś ukryć. Jak chłopina późno wraca do domu, żona już po metodzie otwierania drzwi już czuje, co tam było. Piłeś! No nie powie, że piłem, czy nie piłem. Ty to zawsze tylko o jednym. Już tak, pewnie piłem, nie wiem co robić tego. Marian zatrzymał, bo tam trzeba w garażu było mu coś pomóc i tak dalej. Jak ktoś chce coś ukryć, dziecko na przykład, jak tam było w szkole, a to, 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 siam, to nie powie konkretnie. Wiemy znamy ten mechanizm. Tak samo on nie powie, czy wierzy w kult Matki Bożej, w realną, prawdziwą obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. On powie, a czy Biblia coś mówi, że Chrystus jest w takim małym opłatku? Czy trzeba w to wierzyć? No to już wiedziałem, kochani, oni wchodzą w przeróżne środowiska, nad morzem, w górach, wakacje, ferie zimowe i tak dalej, i tak dalej. Różne sekty new age'owe właśnie, te takie odwołujące się czy do pseudomedycyny, czy do jogi, czy do reinkarnacji, czy do magii, okultyzmu, ezoteryzmu.
Są całe czasopisma dla dziewczynek w kioskach, które zakładają osiedlowe kluby czarodziejek. Wskazówki, kiedy gasić światło, kiedy jakieś wróżby i tym podobne. To już od małego się zaczyna. Często może my to kupujemy, bo to taki kolorowy komiks. Nie sprawdzamy, co tam jest w środku. Kochani, ta świadomość jest nam dzisiaj potrzebna. Prawda, świadomość jest naszą bronią u tych rozmydlaczy, którzy chcieliby tak pomaleńku, pomaleńku, rok do roku tę wiarę nam rozmydlić, w subiektywizm wprowadzić. A co tam urząd nauczycielski Kościoła? Ważne, jak ty czujesz religię. A po co w ogóle Kościół? Czy ja w lesie nie mogę się pomodlić, na łonie natury i tak dalej, i tak dalej. I wielu nieprzygotowanych niestety takie hasełka są chwytliwe, a często usprawiedliwiające ich niechodzenie do kościoła i wielu to przyjmuje. Dlatego, moi drodzy, czuwajmy nad sobą, nad naszymi bliskimi, żeby nie było za późno. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Dlatego potrzebny jest ten wysiłek, byśmy tą naszą świętą katolicką wiarę poznawali, ale podkreślę to raz jeszcze, ale w sposób konkretny. Nie ogólnikowy, nie taka wiara plum, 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 gitareczka, światełko przygasimy, prawda, świeczuszka, dziewczynki, chłopczyki pobujają się, pokiwają, ten się wzruszy, ten popłacze, takie plum, plum, takie plum, plum, takie nic. Bądź zimny albo gorący. Skoro jesteś ani zimny, ani gorący, chcę cię zwymiotować z moich ust, dosłownie mówi Chrystus w Apokalipsie. Dlatego szukajmy tych konkretnych, formacyjnych katechez, materiałów. Dzisiaj w sposób konkretny niewiele co wiemy swojej wiary. Co to jest grzech ciężki, lekki? Co to jest łaska? Jakie są rodzaje łaski? Łaska uświęcająca, łaska uczynkowa. Kiedy tracimy łaskę? Kiedy zyskujemy? Co to są grzechy cudze? Nie cudze grzechy. O cudzych grzechach to my jesteśmy specjaliści, ale grzechy cudze co to są? Prawda? 7 grzechów głównych. Dlaczego one są główne? Co to jest cnota? Nie ma, co to są odpusty. Dlaczego te odpusty? Skąd się wzięły? Jakie jest tego uzasadnienie? Jakie te warunki są? Moi drodzy, no niewiele się o tym mówi, niewiele o tym słyszymy, niewiele o tym gdzieś dyskutujemy, ale bardzo często właśnie ogólniki takie, które gdzieś z protestantyzmu przeszły. Alleluja, alleluja, Jezus cię kocha, prawda, Bóg cię kocha, otwórzmy się, otwórzmy się, cacy, cacy, partia pracy, prawda? I to gdzieś takie plum, plum, takie plum, plum wchodzi. A efekt jest jaki? O którym wspomniałem. Tysiące osób z katolickich parafii zostało wyrwanych i tworzyli swoje wspólnoty. Już nie będę wymieniał tych miejscowości <clears throat> w Polsce, I to też często nie byle jakie osoby. Dlatego fides et ratio, wiara i rozum, to dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się do odkrywania, do komplementowania prawdy. Dlatego ten wysiłek, o którym wspominaliśmy, podejmujmy, ale też inspirujmy innych. Może coś im subtelnie podsunąć, nie narzucać, bo to się robi taki mechanizm zwrotny, że się nie chce. Coś do czytania, może jakiś link. Te audycje, te konferencje, te kazania są na stronie internetowej Niepokalanowa. Może gdzieś podesłać komuś. Zobacz, z tego wiem, że się interesujesz takimi sprawami, tu był człowiek, mówił, ja to się bardzo na tym nie znam, ty może to lepiej ocenisz. I może jakieś jedno zdanie, jakiś jeden przykład trafi do ich serca. Ja oczywiście tradycyjnie po konferencji, kochani, zaraz będę do waszej dyspozycji przed kościołem, tam przy tym stoliczku wspomniane już tutaj książeczki, Świadkowie Jehowy bez mitów. To nie jest książka, w zasadzie książeczka nieduża, żeby z nimi dyskutować. To jest, kochani, również po to, żebym ja, katolik, miał argumenty za prawdziwością mojej wiary, biblijne argumenty. Tu takie przykłady tematów, dlaczego katolicy mają krzyże, chorągwie, obrazy, dlaczego papieża nazywają Ojcem Świętym i tak dalej. Magia, wróżby, opętanie, New Age, ale również modlitwy i formy, jak my, świeccy, każdego dnia skutecznie możemy używać oręża modlitewnego, duchowego w walce ze złym duchem. Czyściec i pomoc duszom czyśćcowym. Kochani, tak jak wspomniałem, to warto podsunąć komuś, kto mu się wydaje, że będzie zawsze młody, zawsze zdrowy, że wszyscy umierają, tylko nie on, a jak nawet umrze, to gdzieś jest odległa perspektywa. Inaczej się patrzy na życie, kiedy ma się świadomość tego kresu i odpowiedzialności za uczynki dokonane w ciele, dobre lub złe. Kochani, kończąc, chciałbym zakończyć cytatem z Pisma Świętego. W tym dniu, gdzie wspominamy wielkiego świętego papieża, opatrznościowy pontyfikat na tamte czasy, Piusa X, cytatem z zakończenia drugiego listu świętego Piotra, który pisał: Wzrastajcie, wzrastajcie w łasce i w poznaniu Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jemu chwała zarówno teraz, jak i do dnia wieczności. Amen. Szczęść Boże.
Bóg zapłać, panie Andrzeju. Myślę, że jeszcze nie raz pana zaprosimy. Trudno tych ludzi wygnać z kościoła, to się człowiek cieszy, że są tacy. Niech Pan Jezus wam wynagrodzi ten trud i to trwanie na modlitwie i abyście przynieśli obfite owoce tego bycia tutaj razem na modlitwie. I teraz przyjmijcie też Boże błogosławieństwo na szczęśliwy powrót do waszych domów, rodzin, abyście te treści potrafili też przeszczepić do swojego codziennego życia. Pan z wami.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.